Witam. Wszyscy wkrętki zapewne znają, co to jest wkrętka do gumy. A to mamy taki modernizowany element wkręcający, czy wkręcany, że tutaj tą całą kulkę ołowiu możemy zdjąć, bo przez zagięcie tego druta blokujemy ją i ona sobie luźno bimba. Przy tym, jak gumę nałożymy, to to sobie luźno lata. Kręcimy gumę, to obciążenie możemy zmieniać właśnie przez wyprostowanie albo zgięcie tego druta. Prostujemy go, zdejmujemy, obciążenie wymieniamy na inne, nakładamy inne, zaginamy końcóweczkę i mamy dalej systemik sprawny. I tak to wygląda w praktyce. Co to daje? Guma jest wtedy, że się tak wyrażę, pracuje jak wolny elektron. Na czeburaszce to jest inna praca, a przy tym rodzaju obciążenia jest jeszcze inna praca. I no, piękne po prostu kolebanie. Bardzo piękne kolebanie. Tutaj do tego przedniego oczka mocujemy stalki i kotwicę na odciągach. Wbijamy sobie w gumkę albo na pinach, zależy kto jak tam używa. Tu zamiast tego druciku możemy użyć czeburaszki z agrafką. Po prostu nie montować tego drucika, tylko od razu do tego oczka tutaj dolnego zakładać czeburaszkę tą agrafkową. I też będzie to bardzo proste rozwiązanie. Ciężarek się kołysze, niezależnie od tego, jak pracuje guma. To jest dopiero bajer, ale jednocześnie tą gumę pozycjonuje w miarę pionowo, w miarę w pionie. To znaczy ta guma nie lata tak jak przy czeburaszce sobie amuzą troszeczkę, tylko zachowuje się bardziej jak chora ryba. Dlatego ten systemik jest tak skuteczny. Także polecam. A tu jest wersja taka troszeczkę inna, bez wkrętki. To znaczy się ten element, o ten, wbijamy sobie w gumę. Guma dochodzi gdzieś do tego miejsca, a tutaj mocujemy obciążenie na tym trzpieniu. Końcówkę trzpienia zaginamy i też właśnie to jest ten efekt kolebania się gumy, tej niezależności korpusu gumy od obciążenia. Pracuje no, naprawdę fantastycznie, pięknie wabi drapieżniki. Wiele szczupaków, w tym powyżej metra, właśnie na coś takiego siadało. I do tego tutaj albo do tego montujemy ze stali albo z wolframu odciągi, a do nich kotwiczki. I to by było już na tyle.